Siema, w tym filmie powiem troszkę na temat planu treningowego. Wielu początkujących właśnie szuka, pyta ludzi, płaci ludziom, żeby zrobili plan treningowy. No ale powiem Ci, dlaczego mi by się nie chciało mieć planu treningowego. Raz mam ograniczone miejsce do ćwiczeń, pewnie nie mam wszystkich maszyn, które są potrzebne, żeby ten plan treningowy zrealizować. Nie lubię po prostu też działać według schematu. Nie lubię zapisywać nic w zeszycie ani czytać. Wolę się kierować intuicją. Nie wiem, plan treningowy dla mnie jest dosyć nudny. Może działa, ale nie jest raczej zgodny z moim <laughs> charakterem czy coś w tym stylu. Devon Larratt często też promuje takie podejście simplicity, czyli że prostota, wszystko ma być proste. No i tak, troszkę się z nim zgadzam, sam mam proste ćwiczenia, ale co? Chcę powiedzieć, że intuicja jest najważniejsza, że możesz mieć super plan, ale i tak nie wiesz, po co go robisz, nie wiesz, co dla ciebie działa, co nie. Po prostu chcesz iść na skróty i myślisz, że plan treningowy jakoś przyspieszy twój progres. Może tak, może nie, natomiast co? Dla mnie po tam nie, 5 latach, jak już troszkę nabrałem doświadczenia, to to wszystko się odbywa intuicyjnie. Wiem, jakie ćwiczenia, co na mnie działa, co nie. I też zobacz, jak masz plan treningowy, to obstawiasz, że twój organizm działa tak samo jak innych. Ale zobacz, często masz jakąś kontuzję, czy mikrouraz, czy jakiś ból, no i już ten plan treningowy szwankuje, no bo jak go zrobisz, to ci się bardzo rozwalisz, tak? Czyli znowu usuwasz tą intuicję, robisz ten trening mimo że cię coś boli, no i dla mnie to nie tędy droga, ja się kieruję po prostu własnym rozsądkiem, tak? Wiem, co działa, wiem, jakie ćwiczenie jest fajne. Z czasem też, wiadomo, robię sobie plan treningowy, ale taki bardzo uproszczony. W sensie po tych 5 latach wiem mniej więcej, którego dnia co poćwiczę, ale nie trzymam żadnych tam powtórzeń czy jakichś kilogramów nie śledzę. Po prostu chcę, żeby moje ścięgna, żeby moje mięśnie <laughs> były silniejsze, bardziej wytrwałe i po to ćwiczę, a nie ćwiczę, żeby dokonać ten plan treningowy. Nie, dla mnie bez sensu troszeczkę.
Ale może niektórym to pasuje. Masz na przykład takiego Todd Hutchinsa, który normalnie jest profesorem w tym sporcie, rozpisuje wszystko na tablicy. No i masz z drugiej strony takiego Devona Larratta, wiadomo, jakiś tam swój system ma treningowy, ale jednak robi bardzo proste rzeczy, sparuje dużo, single, lifty, ale nie robi, nie wiem, 30 różnych ćwiczeń, nie wierzę w to. Myślę, że też ma tak rozwiniętą tą intuicję po tylu latach ćwiczeń tego sportu, że u niego to wszystko automat. Nie musi prosić ludzi, żeby mu ułożyli plan treningowy czy coś, bo jest sam mistrzem i sam do tego doszedł i sam wie, o co w tym sporcie chodzi. Dobra, więcej chyba nie wymyślę. To by było na tyle w tym odcinku. Zostaw lajka, komentarz. Możesz się podzielić, jak ty to widzisz, czy masz swój plan treningowy, czy nie masz. Czy się troszkę ze mną zgadzasz, że to jednak trzeba samemu do wszystkiego dojść? Czy myślisz, że jest taka właśnie fajna droga na skróty? Nie, to nie dla mnie plany treningowe, ale może niektórym pasuje i ma to sens na pewno też. Dobra, cześć.